Lecim na Szczecin. O, a patrz.
Tu nie nasz.
Słabo.
Dobra, włączamy touchpada w laptopie i gramy.
<laughs>
Ja tak grałem na początku, wiesz, w trójkę. Nie miałem myszki, to musiałem tak sobie radzić. Stare jakie place'y były?
Zabiłeś go, że kogoś raz?
Chyba nie, ani razu.
Ale żal, ty.
Co to manewry były? Nie, nie, nie tym razem chyba.
<laughs> Jakiś przyleciał tutaj tym swoim samolocikiem z papieru i mnie zabił.
Ja.
Ty, tu jest 5 baz, nie?
No widzę.
A ja nie widziałem. Myślałem, że tylko 3.
Hardcore.
No.
Starczy tego latania, bo tak nic nie ubija.
Nie radzisz sobie, no.
Nie, bo jeden lata, tylko rzutowiec nic nie ubije, więc bez sensu.
Zaraz to się chyba zmieni, tak mi się zdaje.
No nie wierzę.
Tu miejsce jest fajne, w tym budynku na C. Fajne, bo wcześniej zabiłem tam 6 osób naraz.
Koleś napisał na czacie, wywalcie Chicken Coxa, bo mnie 3 razy zabił.
No, to ma powód.
To ładny place zrobiłem w tym momencie. Chłopaki się nie spodziewali tego.
Ile trzeba do tego, do 4? O Boże.
Jakby coś dmuchało, to mówcie.
Dmucha na dworze, wiesz? Ten deszcz pada.
No, wieje.
Zimno. Wieje.
Leci bombowiec. Dobra, z buta muszę iść, to idę na C.
Przyjmujemy. O, ale bombardują. Coś tu wylądowało, bo C nie chce się przejąć.
Idę za tobą.
A czemu nas jest 5 w teamie? Ty, poczekaj, ja to muszę porządek zrobić.
Mówię, że ten ktoś tu wszedł. Ty, ktoś tutaj na C jest.
To dobrze.
Przemierzające siły wroga.
Po to tam idziemy. Mamy komandora?
Nie, chyba nie. Nie.
Nie mamy, to skąd wiesz? Komandor daje ostrzeżenie.
No, znaczy nie, bo ja po prostu widzę, nie? Ja mam WH.
Aha, ty.
Ja przez ścianę patrzę.
Aha, WH masz. Aima też?
Nie, bo ten...
To nie wiem, dlaczego my przegrywamy w tym momencie. Skoro masz Aima, WH i nie wiem, Speeda jeszcze.
Bo to są tylko korzyści dla mnie. Korzyści dla mnie, a nie dla całej drużyny.
O, zabiliśmy się nawzajem.
I am the third place. Mina Pepanc, przeciwpancerna. Nie wiedziałem kiedyś, co to jest Pepanc właśnie.
Super po prostu.
Ani KM.
No widzisz.
A teraz już wiem.
Gry uczą jednak.
Gry łączą, a nie dzielą. Nie?
Co jest na E?
Coś... Tam jest cel do zdobycia.
No nie wiem. No nie wiesz.
Aha. To było dobre. U góry coś.
O, Łukasiu!
Jak on tam do góry szedł?
Siadam do ciebie.
No, to uważaj, bo dostajemy trochę w dupę. Znaczy ja dostawałem. Gdzie jest gość?
A, tu do góry mogę wejść, tak?
Gdzie jest gościu? Gdzie ten gościu był?
Nie wiem, chłopie. Gdzieś tu musiał wejść na bank, nie?
Tam jest, kurde.
Nie ulega wątpliwości, ci powiem.
Aj! Prawie kierowaną go trafiłem.
No ja go... O, super, nie? Zabij mnie przez szybę, jej. Przynajmniej logo ma fajne.
Jak on to zrobił? Powiedz mi.
Pomściłem cię, zabiłem go.
Dobrze, to dobrze.
Dobrze. Teraz mnie uratuj.
Nie, <laughs> nie mówiłem do ciebie.
A. No.
C, możesz sobie kamerę zmienić, jakbyś nie umiał latać czasami.
Wiem.
Będzie ci łatwiej troszeczkę.
Przecież to hardcore jest.
To co, ale można.
Ale tutaj można, bo tak rok ustawił.
No dlaczego nie przejmujesz tej bazy? Co ty robisz?
No tutaj jest jakiś koleś siedzi.
Jadę na A.
Dobra, już go nie ma.
Kurwa, wybuchnie czołg. I ten pojazd. Fuck. I co z buta teraz muszę biec? Jak taki baran.
Leć od razu tam na E, czy tam gdzieś.
Na B.
God damn it.
Ja mam telewizyjną, więc jak coś to...
No ja też mam telewizyjną tam.
A ja właśnie mam taką z pierwszej osoby.
<laughs> To jesteś głupi.
Oj.
Z pierwszej osoby.
No żołnierzem, no co, nie?
A my mówimy o broni, o działkach.
Przecież wiem.
Ta, ty wiesz.
No dobra, dobra.
<laughs> Ja żartuję.
Jak ty to tosterem zdjęcia robisz na Face'a wstawiasz, a ty wiesz, co to jest telewizyjne.
To sterem pewnie, no. Ja zrobię zdjęcia Full HD już.
Gdzie jesteś?
Przy komputerze.
Tobą. Tylko nie jestem technikiem po prawej stronie.
Na której... Ale ja tylko tu transportuję się, nie mam zamiaru tutaj nic z tym szaleć. Lecimy na C.
Chodźcie na
Lewo, lewo,
Ale
A.
lewo, lewo.
dostajemy w dupę.
Lewo, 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 lewo. O, tu, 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 tu. Aj.
Dobra, masz, postrzelaj sobie troszeczkę, ale tylko troszeczkę.
Jedzie do mnie.
Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę.
Tylko chwilę.
Dobra.
Kurde, law mi załatwił.
Wysiadaj! O, ależ nas ktoś ostrzela.
To nie nasz.
Dobra, idziemy do środka i przejmujemy to gówno.
Haha, dymnym kolesia zabiłem.
Dymnym, ale z granatnika.
No.
No udusił się tym dymem.
Znaczy tym airburstem.
Aha.
No.
Airstrike'em.
XM.
To SG fajne jest tutaj, widzę. Ładna szybko strzela.
Ojej, ale zlamiłem teraz. Ty, Adaś, na pierwszym miejscu jesteś.
Niemożliwe.
Ja na drugim, tylko Radek leci w tyc przynosi i jest na piątym.
Kurde.
SG553 masz radio?
Tak.
Lipa.
Te.
Czemu?
Pewnie.
Fajny jest, mi się podoba.
No zobaczymy. O, ja mam to.
Kogo masz?
O Boże.
Już coś.
O, będę trąbił.
Tu jest Adam na dole.
Bez jaj. To jest dobry taki patent, no.
Troszeczkę dostaliśmy.
Może troszkę się obróć.
Na D można jechać, bo przejmują. My robimy te manewry tu. Robimy to nawet.
Ciężkie uszkodzenie pojazdu. No i bardzo fajnie.
Robimy to na słuch.
Oj.
Ty też robisz te manewry tu.
To on nas do nas.
Fuck!
Dobra.
Chyba będziemy stąd spadać. W sensie ze śmigłowca.
Coś to się nie naprawia, nie?
Na C polecimy i tam wysiądziemy.
A weź o, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. O!
Nie naprawisz, nie. Nie ma jak.
O, rympnął.
No chciałem tam tą kierowaną.
A coś tu widać kogoś?
No, w środku są.
Na D jest właśnie jakiś ten. No już wali, już.
Dobra, wyskakuj na tą tutaj kuleczkę.
Co za idiota!
Pyk, pyk, pyk.
Udało ci się?
A nie!
O Boże.
Na schodach jestem.
Czy widzisz kogoś gdzieś tutaj? O, ja widzę. O metoch. Ale musiałeś.
No nie,
No.
Nie wchodźcie nigdy przez okno, bo wam palce utnie.
ale, tylko tak.
<laughs>
No, mówię wam. Strzelam w opony, nie? A on jedzie dalej, czaisz?
O, on ma przeciw...
Nie strzelaj w opony, tylko w tył.
On ma kuloodporne opony.
Ciekawe, skąd takie robią.
<laughs> Skąd takie robią?
W Ameryce, tak?
Z Chin.
Ja mam w Maździe normalne opony, a tutaj są takie.
Z Japonii. Jedziemy na A. Zaskoczymy ich, oni się nie spodziewają, że uderzymy na ich bazę.
Ty, a na kole napierdalasz, ty.
No stary, takie stunty tu robię. Jak w GTA. O, tam gościu z
San Andreas.
No.
przodu przed nami.
No nie widzę, a tu jest.
No ja! Mówię z przodu przed nami. To nie.
Dobra, zabiłem go.
No nie widziałem go, przecież twój łeb mnie zasłaniał.
Trzeba było strzelić.
Dobra, dobra, weź, bo w leszczu jesteś.
Wiesz, helikopter.
No, a następny bez shifta jedzie, Boże.
O Boże.
To do ciebie
Jakiś burak mi wziął.
No, też włącza alta.
wsiadł.
To jest San Andreas. Jedź.
Ja odrzutowca biorę. Tak dla zasady.
Nie wiem po co. O, tam jesteś. Nie, nie uciekaj mi, nie! No ja. O, co.
Jedź shiftem, idioto.
Ha!
Shiftem zabiłem dwa.
No co za kretyn lata tym śmigłowcem, nie?
Zabiłem. Rozwaliłem tego, bombowca.
Po co ci ludzie wsiadają do tego śmigła? No i w dupę dostaliśmy, nie?
No co on tym lawem?
Czujesz to?
To nic.
Może honorowo odbija A.
<laughs> Kamikadze zrobiłem w śmigłowca. <laughs>
Chyba nie.
Ty, załatwiliśmy go.
No patrz, jestem pierwszy, nie?
Tam następny.
Tradycyjnie.
Tradycyjnie co?
Jestem pierwszy.
Aha.
No aha.
Chyba pierwszy raz w życiu, a nie tradycyjnie.
O.
Przekralimy.
To nic.
Mamy to. Następnym razem będzie lepiej.
Cięcie! Nagrywaj. Wszystko nagrywaj. Można, co?
Uwaga, będę smarał.
Jestem w śmigłowcu, A. Mi znikły głosy, nie wiem czemu. Nie słyszę głosów, a to chyba dobrze.
Ale który? <laughs> Których głosów? W grze?
No takich wiesz, tych strzałów, tych biegów, tych śmigłowców.
Głosy, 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 głosy.
Bo jeszcze nic nie strzela. Ogarnij się.
Głosy, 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 głosy.
O Boże.
Manewry czy umarłeś?
<laughs> Nie umarłem i nie manewry, ale koleś...
Wej.
A Radek umarł. <laughs> A my żyjemy, ty czujesz to? O, tam jest kurwa
No bo to jest w tej perspektywie straszne. Ja patrzę centralnie w dół, rozumiesz, nie? A ty lecisz w ziemię.
No lol, nie wierzę.
Tu uwierz.
No pelota, no.
Nie pelota, mnie śmigłowiec.
Niepotrzebny. Co? No nie zdążyłem, przecież już mnie zabili.
Aha, zginęliście.
Co ty? Co ty nie wiesz?
O, ujałeś?
Nie byłeś? Ja jadę na B.
Nie byłeś, nie wiesz?
Motorem.
Jadę z tobą.
Mamy tego mistrza naszego.
Motor. O, pojechaliśmy.
No.
Mamy mistrza, prezesa.
Jakiego prezesa?
Tego, kapitana mamy.
Komandora.
No to
Come on.
<laughs> Mistrza prezesa.
mówię. Nie pamiętam tych nazw tutaj.
No faktycznie.
Jedziemy skrótem za tobą. Ty motorem, a ja lawem.
Gościu tam na górce był.
My robimy te manewry tu, robimy to na węch, robimy to na słuch.
No tu wyszedł z prawej strony, ty. My go z lewej chcieliśmy zabić, a on z prawej wyszedł i mnie zabił.
Ty.
Ale leszcz.
Taki żołnierz, widzisz?
Zabiłem go.
Super.
Pochwal się mamy, że zabiłeś.
No nie.
Jest law jakiś?
Kto cię zabił?
Snajper. Pewnie na tej najwyższej górze siedzi. Mogę się założyć.
Ale nubie tutaj.
Błynkowski. Zabiłem Błynkowskiego. O, i ty umarłeś.
A on zabił mnie. Mogłeś zabić go wcześniej troszeczkę.
To po co podbiegasz? Jakiś technik by się przydał, bo ja jestem już tym, co amunicję ma.
Ida. Stój! Stój!
W tył mam jechać?
Stój! W tył pojedziesz, to mnie zabijesz.
No, pytam. Naprawiaj szybko.
No już masz full.
Srebrny pakiet i poziom.
Jedź.
Dobra. Jedziemy na B.
Tam pelotka jest, uważaj.
No nie wierzę. No pelotka jest.
Przed takimi się uciekało. Czy ja tu przyjadę? Nie, nie przyjadę. Tu droga jest.
Dobra, ja idę mu z RPGa wysunąć, ty za ten czas dojedziesz, go dobijesz.
Ty po prostu będziesz mięso armatnie.
O, chyba jednak zabiłem kogoś.
O, ale zdążył, no. Nie zdążyłem nawet przez ciebie.
Bo on chyba miał mało HP, bo padł na rakietę.
Chodź, wsiadaj. Chodź, wsiadaj.
No stój, gdzie jedziesz?
No chodź, wsiadaj, no. No to chodź, wsiadaj, no co?
No stój, bo mnie snajper zabije.
No chodź szybko.
Wal się.
Mnie kurwa snajper zabił przez was.
<laughs> No to chodź.
Wal się, frajerze.
Jestem koło ciebie, chodź.
Wal się. No i chuj, przeze mnie, przez ciebie mnie snajper zabił.
No widzę, zaraz go rozwalę.
No.
Teraz to się wal, kurwa.
No, stary, chodź.
Nie gramy z nim, kurwa.
Oj, no Jezu. Tak samochodem się robi przecież.
Wal się.
Jak ktoś chce wejść, to się ten cofa zawsze. Aha, nie udało mi się wybrać.
Ale headshot.
Ale ten MTAR stary napierdala szybko.
No wiem, właśnie zheadshotowałem kogoś z nim, ale tak na dalekiej odległości raczej nie bardzo daje radę.
No nie wierzę.
Na dalekie odległości to są snajperki. O.
Mhm. Dobrze, że mi mówisz.
Też bym, ni chuja bym nie zgadł.
Nie zgadłbyś, nie? Ja też.
Co ty?
No, dzięki mnie
Nie ma opcji.
Ja myślałem, że snajperkę się bierze i to jak biegasz po pokoju we dwójkę, to się strzelasz wtedy.
macie wiedzę, nie? <laughs> Nie, raczej nie.
A ty mi mówisz teraz, że na dalekie odległości.
Tak. Na bardzo duże odległości, to takie wiesz.
To znaczy na jakie? Tak 2 metry na przykład może być?
Nie, do 40 metrów podobno.
To słabo.
Jeszcze z wiatrem, nie?
No nie.
40 metrów z wiatrem, bez wiatru.
A, <laughs> widziałeś to, stary?
No właśnie słyszałem, ale nie widziałem.
Nie.
Widzę, jak spadł, nie?
<gasps> Co to tu strzeliło?
O, ładnie dałeś, ładnie.
Stary, szczeliłem i helikoptera zajebałem.
Ładnie.
Helikoptera.
Helikoptera?
No słyszałem, jak leci ten RPG i słyszałem, że coś dostało, ale nie zdążyłem obrócić kamery, bo się przed nim chowałem akurat.
Jeb.
Jadymy na B.
Ty się chowałeś?
Ty co ty robisz na moim motorze, ty? Weź spadaj, przecież ja z tobą nie gram, o co ci chodzi, ty?
No i dobra, nie to nie.
No kurwa.
No i dobra.
No.
No.
Najpierw kurwa odpierdalasz takie akcje, a teraz co?
Ty, tam brak tego śmigłowca, nie?
Jakie akcje?
No i dobrze, niech cię zabije.
Driftem go!
Przecież ja go zabiję.
Stary, ale drifty odchodzą.
O, zginął od granata.
Coś tu jeszcze jest?
Snajper, kurde! Za późno się.
Dobra, ja nie ściągnąłem.
To ten z gromu, ty, to o ja, to nie ma żartów z tym z gromu.
Ja mam WPK.
No mają wszystkie bazy, no znowu tak w dupę dostaniemy, że to się w pale nie mieści.
Ha, dostał! WPK.
Dobra, o tam jest gościu jakiś.
Tu gdzieś ten snajper właśnie był.
A tam był gościu, i co się z nim stało?
Tam jest. Tam jest z tyłu.
Ty no magik, nie? Copperfield.
Ale się odbił.
Gdzie on wybiegł? On miał nick na pewno David Copperfield. O, pojechał jakiś dzikacz.
Albo Bear Grylls. Ty no coś tu wali, jakiś snajper pieprzony.
Wywalczyłem crossa. Więc udam się w kierunku jakiegoś punktu.
Ja idę z buta na... Nie wiem gdzie najbliżej mamy.
Ja jadę na E.
Uważaj, wali law.
Jakbyś się leciutko cofnął, ale chuj, dobra.
Uważaj, uważaj, biegnij, biegnij! A, żeś dał.
Co ci zabiło?
Law jakiś czy coś takiego.
Ale wy tam na dole, to nie, tam daleko to się nie wraca.
Śmigło leci, uważaj.
Goni cię!
To na... O, fuck.
To ja będę biegł zygzakiem. Nie, czekaj, może się uda.
Goni nas.
Nas nie dogoniat!
Widziałeś? Na ręcznym? Co zrobiłem?
Na ręcznym co zrobiłeś, to
Ręczny.
Teraz nie mogę wyskoczyć stąd.
jest bardzo dwuznaczne.
<laughs>
Pamiętaj.
Crossem jechałem. Ja rozumiem, że ty
Aj, no.
Cross nie ma ręcznego. <laughs>
jesteś wypuszczony troszeczkę. No właśnie o to chodzi, nie? Kretyni, kurwa.
A, nie.
Wydało się.
Crossem na ręcznym, czaisz.
No ale o to chodziło. Nie skumałeś, kurwa, akcji?
Słuchaj, słuchaj.
Nie skumałeś akcji, nie?
W domu możesz, ale nie na krosie. Potem pobrudzisz manetki i się będziesz ślizgać.
Pa, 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 pa.
<laughs> Pa, pa, pa.
Co za cioty.
Co za cioty.
Pa, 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 pa.
Trzeba było powiedzieć, że samochodem jedziesz, to już bym uwierzył, ale gdzie motorem? To...
Idę na samą górę snajperów pościągać.
Dobra.
Ta. Pościągasz, kurwa, i majty.
<laughs>
No ja już nie wnikam, co ty lubisz robić, no także wiesz.
On zawodowo ściąga majtki, mówił.
Patrz, no nie wjadę po tą górkę, no co za kurwa.
Nie wiedziesz, za słaba pojemność.
No. I na ręcznym nie możesz wjeżdżać, wiesz? Musisz ten ręczny puścić.
No właśnie.
Ja wolę na zaciągniętym jechać właśnie.
<laughs> Ja wiem. Ja wiem.
Wiesz, jakie drifty wtedy są?
No, no.
Kurwa, mój gościu jechał, ja wyskoczyłem, bo myślałem, że to... Dobra, idę na C. Kto to kurwa?
Co to mnie tu szczelo?
Snajper.
Zwiadowca, uważaj. Lubię placki.
Lubię placki.
Lubię placki.
Dobra, to się podniósł. Niedźwiedź będzie. Chociaż może nie. Jest z prawej, dobra, mam go. Dostał w głowę.
Ja jeżdżam na C.
Bij go, bij, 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 ładnie.
Dostał, mogłem... O, dostałem pakiet, może będę miał celowy.
Asysta i przygwożdżenie, pięknie.
Mogłem go nożem przywitać, ale...
Albo mogłeś go na ręczny tam najechać.
Ręczny mogłem go przywitać, no.
<laughs> No.
On pojechał, to zobaczył.
Tutaj są u góry.
The fuck just happened? Na C u góry?
What the fuck is happening? Tak. <clears throat>
Ja to naprawię.
Tak, ciekawe.
Punkt.
To trzeba być majstrem, żeby zrobić, naprawić.
Dobra, D. Idę na D. Nie mam czym podjechać, muszę iść z buta.
Tu, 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 tu. Dobra, tu jest nasz. To nie będę w niego strzelał. Chociaż... Nie.
Ja proponuję... O.
Wali, wali, wali.
O, dzień dobry, grubasku.
No nie wierzę, no kurwa.
O, nie ma żadnego fajnego.
Kurde! Na wieży na C, ale słabo.
Na dole na C byli, poprzywozili.
Na wieżę wchodzą.
Stój!
Ze mną jest problem.
Stój! Potrzebny transport! Tylko nie cofaj. Jeszcze go rozwalę.
No nie.
Yeah!
A ja jestem blisko, nie strzelaj teraz.
Niech ginie!
O, coś dał.
Super.
Szczęście przeżyłem.
14, 400 punktów. To tak honorowo na zakończony, przegrany mecz.
Na wieżę. Drużyna mistrzów.
<laughs> No nie zupełnie.
Nie, no jest drużyna mistrzów, jest.
Zobacz na swoje staty.
O Jezu, bo się teraz wydurniam.
O, zobacz. Adasiu, byłem pierwszy. Dobra, mamy to.
Jest. Mam level up.
Cięcie będzie.
Srebrny pakiet.
Mam jeszcze 30 tysięcy expa brakuje.
Mieliśmy tego prezesa, ty Radziu. Był prezes.
Był prezes.
Komandy.
Prezes, o. Wynik prezesa.